A czy możemy tam jechać?
Oczywiście, to jest kontrapas, czyli specjalny pas przeznaczony tylko dla rowerów na drodze jednokierunkowej.
Okej. <laughs> Uuu, czuję się jak samochód. Wow, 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 wow. Ktoś tu idzie, czemu?
To jest ciąg pieszo-rowerowy, no tutaj kółka muszą dogadać się z nogami.
No, ale nogi mają pierwszeństwo. Proszę iść. A czemu się zatrzymaliśmy?
To przejście dla pieszych, tutaj musimy zejść z roweru.
A ja mogę zostać w koszyku?
Pewnie.
Yes!
<laughs>
<laughs>
O! Hej! Tu jestem!